W turnieju wzięło udział 8 zespołów: KS Maków, KS Jastrząb, Wiktoria Solec, Akcja Jastrzębia, Iskra Gust, As Radomiak, Polonia Iłża oraz Centrum Radom. Drużyny zostały podzielone na dwie czterozespołowe grupy, z których po dwie najlepsze rywalizowały potem w półfinałach. Ostatecznie w rywalizacji najlepsza okazała się ekipa Polonii Iłża, która pokonała w finale 2-0 Akcję Jastrzębia.
Poziom był bardzo fajny, prawda? Wymagający tak naprawdę rozgrywki. Cieszymy się, że wygraliśmy. Zebraliśmy się z chłopakami, chcieliśmy pograć, prawda? I to nas cieszy, że pierwszy raz są organizowane przez Radio Rekord turniej, prawda? I od razu wygraliśmy.
W starciu o trzecią lokatę zwycięzcy wyłoniły dopiero rzuty karne. W nich Wiktoria Solec pokonała 7-6 Iskrę Gust.
Wszyscy twierdzą i wydaje mi się, że też to potwierdzę, że udał się ten turniej. Drużyny wyjechały zadowolone, frekwencja dopisała. 8 drużyn się stawiło rano na sali i do godziny prawie 15 trwała zacięta rywalizacja.
Turniej o Puchar Prezesa Radia Rekord odbył się po raz pierwszy.
Nas bardzo cieszy, że uczestniczymy w kolejnej inicjatywie. Bardzo się cieszymy, że był taki pozytywny odzew, wspaniała walka tych zawodników. No więc same superlatywy. A Radio Rekord zaznaczyło swoją obecność w sposób szczególny na mapie sportowej Radomia. To jest wpisane w naszą ideę propagowania zdrowego stylu życia w każdej postaci. Czy to jazda na rowerze, czy właśnie halowa gra w piłkę nożną, czy w inne dyscypliny, czy każdy rodzaj innej aktywności, który właśnie zachęca do wstania z kanapy i uczestnictwa, jest bardzo dobry i dlatego będziemy to propagować.
Dla uczestników zmagań turniej ten był okazją do przetarcia przed rozpoczęciem zimowych przygotowań do rundy wiosennej.
Idealny moment na ten właśnie przygotowania, które poświąteczne, ten okres już można powiedzieć, że mija, za chwilę drużyny będą wchodzić w ten okres przygotowawczy, jeszcze pewnie tydzień wolnego i od 15 praktycznie wszyscy ruszą do grania. No, wspaniała inicjatywa, widać, że rywalizacja poświąteczna, wszyscy przygotowani, biegają. Miło było popatrzeć na tą grę, bo widać, że cały czas pasja i zaangażowanie jest w tych chłopakach.
To było takie przetarcie przed zbliżającą się rundą wiosenną, przed przygotowaniami, przed sparingami. Myślę, że przyjemne, spożyteczne, można było to połączyć i wspólnie się pobawić.
Nie zabrakło nagród indywidualnych. Najlepszym strzelcem został autor 7 bramek Przemysław Zakrzewski z Centrum Radom. Najlepszym bramkarzem wybrano Patryka Czarnotę z Polonii Iłża, a najlepszym zawodnikiem całych zmagań Pawła Golca z Akcji Jastrzębia. Turniej Rekord Cup odbył się w hali sportowej Publicznej Szkoły Podstawowej nr 24 w Radomiu.